Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony jak zwykle FourmaX, a tymczasem powracamy do naszej super kampanii. W poprzednim odcinku wydarzyło się bardzo wiele. 11 dnia miesiąca Strzybuga 1102 roku cesarz Bizancjum wypowiedział wojnę Lechii. Po stronie obronnej stanęła Chorwacja, Czechy, Ruś Czernichowska, Transylwania, Finlandia, Bawaria i Niemcy. Po stronie Bizancjum zaś nikt. W świętym miejscu Husi rozgorzała ogromna bitwa między siłami greckimi a lechickimi wspieranych przez Czechów, Bawarczyków i Transylwańczyków. Bitwa została wygrana przez sprzymierzonych i chodzą pogłoski, że sami bogowie stali ramię w ramię ze Słowianami. Wojna zakończyła się klęską Imperium Greków. Dzielni podwładni króla Siemowita podbili większość ziem Litwy, po czym sam król zaatakował kraj Pogoni, kończąc jego żywot w 1105 roku. Nie do końca Litwa przetrwała, ponieważ Siemowit koronował się na jej króla, stając się władcą pięciu królestw, ponieważ jego syn, król Niemiec, był mu całkowicie posłuszny. Cesarz Rafał, zwany przez Słowian Szalony, nie pogodził się z przegraną i zaatakował Chorwację, którą także wsparła większa część Europy. Ogłoszona została święta wojna o Ruś Nowogrodzką, która co ciekawe przyjęła chrześcijaństwo w obrządku łacińskim. Siemowit odpowiedział nań dla Radogosta. Ruś stała się jednak dużo potężniejsza, ponieważ jej władca odziedziczył kraj Bułgarów, stając się władcą Rosji. Jednak nie był zbyt rozgarnięty, ponieważ nadał Krzyżakom ziemię, aby go bronili, bić w tym dziwnego, poza tym, że była ona na Syberii. Chorwaci postanowili zemścić się na cesarzu Grecji i rozpoczęli trzecią już w przeciągu lat wojnę z nimi. W międzyczasie wojen bałkańskich na północy w Polsce rozgrywały się bitwy z katolikami, jedną z nich stoczyli Krzyżacy i Lechici pod Węgorzewem, oczywiście wygrali ci drudzy. Mimo chęci Siemowita święta wojna nie rozstrzygnęła się, co było klęską Słowian. Okej, tak więc rozpoczynajmy 32 odcinek Superkampanii. No i w końcu nastał ten moment. 18 dnia miesiąca Strzyboga nasz wielki król, miłościwie nam panujący, władca pięciu krain, Polski, zwanej Lechią, Wołoszczyzny, Litwy i Niemiec, może dokonać czynu, który jest większy niż wszystkie inne czyny dokonane przez jego przodków razem wziętych. Za zgodą króla niemieckiego Siemowita, króla czeskiego Oira, króla pomorskiego Zbigniewa, króla ruskiego Gniewosza, króla chorwackiego Gościwuja i króla bawarskiego Mirosława, za pośrednictwem Najświętszej, Najmądrzejszej i Najwspanialszej Błogosławionej Dziewicy, wielkiej kapłanki Tomasis, koronuje się on na wielkiego i nieomylnego cesarza i imperatora Wszechlechii. Nowo powstały cud na słowiańskiej ziemi przyjmuje herb matczynej ziemi, Lechii Mniejszej, czyli Polski, i staje się obrońcą słowiaństwa. Uroczysta koronacja, na której uczestniczyli wszyscy dostojnicy słowiańscy z Europy, nawet wojownicy Peruna, którzy zresztą zostali okrzyknięci obrońcami Lechii, odbyła się w Pałacu Cesarskim w Krakowie, stolicy nowej, Wielkiej Lechii.
Rzekomo tej nocy, po koronacji, 18 września wszyscy bogowie w orszaku dowodzonym przez boga Roda, czyli domniemanego praojca bogów, dotarli do umysłu cesarza. Nakazali mu, aby ten zebrał wszystkich królów, wielkich wodzów, najważniejszych dostojników wojowników Peruna, a także wielką kapłankę oraz mieszczaństwo krakowskie, aby ci razem wyruszyli na pielgrzymkę. Pielgrzymkę do wszystkich świętych miejsc Słowian, która miała zmienić oblicze słowiaństwa. Od Welesa dowiedział się, że pielgrzymki nigdy nie dokończy i nigdy nie wróci do Krakowa. Zamiast do Krakowa w chwale dostąpi do Nawi, a potem do siedziby bogów i razem z Dobiesławem Świętym Mędrcem zasiądą po ich prawicy. Siemowit tak też zrobił i nakazał wyruszyć do pierwszego boga, czyli Świętowita, który swą świątynię miał w pomorskiej Arkonie. Ponadto król ruski zmaga się w tej chwili z buntem, no i pomożemy mu dla dobrych relacji. Gdy dotarł, wszyscy pomodlili się i złożyli w Arkonie dary. Następnym celem był chram w Pruszkowie. Nie był świątynią poświęconą konkretnemu bóstwu, po prostu wysławiał je wszystkie. W międzyczasie zbierzemy naszą armię cesarską po to, aby wreszcie uporać się z Korybutasem, który pragnie zasiąść na tronie litewskim. Kolejnym celem pielgrzymów był odległy Nowogród, stolica wielkiej katolickiej Rosji. Znajdowała się tam jedna z największych świątyń słowiańskich, ta z kolei czciła wielkiego Peruna. Stamtąd wywodzą się także założyciele zakonu wojowników Peruna. Pielgrzymi modlili się o zbawienie dusz na tamtych terenach i modlili się za wymarłą religię słowiańską, ponieważ dopóki Ruś nie była ochrzczona, dopóty ciągle w okolicach Jarosławia i Moskwy mieszkali mordwińscy Słowianie. Pielgrzymi wyruszyli następnie daleko na południe do Kijowa.
W międzyczasie masakrujemy wojska Korybutasa i tym samym poddaje się. Nasz dobry cesarz wypuści go w imię Światowida. W Kijowie mieścił się olbrzymi posąg Peruna. Lechici modlili się do niego o pokój z jego wojownikami, a także błagali inne bóstwa o zjednoczenie się Wielkiej Lechii i pokój. Gdy minęli lasy, wjechali na stepy i przez nie dotarli aż na Wołoszczyznę, do Birladu, a dokładniej do Husi. Husi było świętym miejscem głównie dla Jarowita. Modły były głównie skierowane o zbawienie dusz poległych wojowników i rycerzy, którzy broniąc Lechii zginęli właśnie w tym miejscu. Odbyło się także uroczyste potępienie Bizancjum i prawosławnych. No i cóż, najwyraźniej po odjeździe z Husi wielki wódz Transylwanii zachciał przyczynić się do zjednoczenia Lechii i postanowił uroczyście przy wszystkich złożyć hołd Siemowitowi. No i tym samym ziemie transylwańskie, które także były odłączone od naszego państwa, no ale tym razem pokojowo, ponownie wracają pod zwierzchnictwo Lechii. Świetnie, nasz syn uporał się z buntem. Ponadto król Suomi wzywa nas do swojej wojny, no ale Siemowit, który w tej chwili świętuje koronację i jest w trakcie najświętszej słowiańskiej pielgrzymki, nie odpowie na to wezwanie. Kolejnym, przedostatnim już celem był Rzym. Od czasów Bożywoja II Mądrego metropolia jest w rękach Słowian. Znajduje się tam siedziba głowy słowiaństwa Tomasis. Gdy Siemowit przekracza mury tego miasta, jego imię jest skandowane i wychwalane jest za swe czyny. Razem wszyscy udali się do świątyni Czarnogłowego, założonej przez tegoż króla Bożywoja. Czarnogłowemu natomiast dziękowali za zwycięstwo słowiaństwa nad katolicyzmem, prosili go także o równie dobre i chwalebne zwycięstwo z prawosławnymi. Złożyli mu szczodre dary. Wtedy nadszedł czas na powrót do Krakowa. Niestety, gdy pielgrzymi schodzili z Alp, dotarła do Siemowita wiadomość. Była to deklaracja wojny. Po raz kolejny cesarz Bizancjum chciał zagarnąć Mołdawię. Wszyscy zgromadzeni uznali, że cesarz bizantyjski jest opętany przez samego Biesa. Potępili Bizancjum i życzyli mu i jego mieszkańcom rychłej śmierci. Po otrzymaniu listu z deklaracją wojny, zebrani koło cesarza królowie natychmiast chcieli pomóc. Wtedy wydarzyła się rzecz niespodziewana. Do Siemowita podszedł sam Karol Chościszko, wielki mistrz wojowników Peruna, i razem z najwyższymi dostojnikami uklęknęli przed Siemowitem, prosili go o przebaczenie jego poprzednikom, którzy znieważyli Lechię, a także zaoferowali pomoc. No i cóż, prawdopodobnie sam Siemowit wzruszył się, ponieważ oznaczało to prawdopodobnie koniec braterskich wojen. Tak więc cóż, tym razem ramię w ramię z wojownikami Peruna będziemy zwalczać Greków. Cała gromada przekroczyła Tatry.
I tak, zapowiedź bogów wypełniła się. Niestety, stary już Siemowit zesłabł i upadł na ziemię. Szamani uczestniczący w tej pielgrzymce uznali, że cesarz niestety nie żyje. Po kilkunastu miesiącach wyprawy tłum ten wrócił do Krakowa, na samym przedzie niosąc martwego cesarza. Chwilę potem został on pochowany w grobowcu królewskim, w którym pochowani byli już poprzedni królowie Lechii. Nowym cesarzem został jego syn, król Siemowit II. Przed cesarzami zostało jedno wyzwanie. Czas w końcu zjednoczyć zwaśniony ród. Należy podbić Ruś. No i co ciekawe, małoletni król ruski wzywa nas do wojny i jego celem jest Wiaźmia. Nasz król zdaje sobie sprawę, że im silniejsza Ruś Czernichowska jest, tym gorzej dla nas, tak więc odrzuci to wezwanie. Okej, Siemowit wyjdzie z ukrycia, tym samym rozpocznie samodzielne rządy. No i możemy wybrać ambicje. No i będzie nią chęć posiadania córki. Okej, wymienimy większość naszej rady cesarskiej. Przydzielimy im nowe zadania. Nasz kanclerz zajmie się fabrykowaniem roszczeń do Rusi Czernichowskiej. Nasz marszałek z zarządcą majątku zajmą się poprawianiem stanu naszych technologii. Naszego mistrza szpiegów wyślemy zaś do Konstantynopola, aby tam wykradał technologię Bizantyjczykom i w tej wojnie będziemy zabijać ich ich własną bronią. Przyjrzyjmy się Siemowitowi II, który co ciekawe podczas rządzenia Niemcami dostał przydomek mądry. Tak więc cóż, nasz cesarz jest dumny, towarzyski, sprawiedliwy, pobożny, ambitny, jest także człowiekiem uczonym i został wychowany na wybujałego intryganta. Dobra, naszą całą armię skierujemy na Wołoszczyznę. Siemowit odda także wielkiemu wodzowi Spytkowi z Turyngii, który jest członkiem naszego rodu, Siemowitał, a także nada mu Królestwo Niemiec. Tym samym Spytko będzie zarządzał wszystkimi pomniejszymi wasalami, będzie nam dostarczał olbrzymie podatki i olbrzymią ilość wojsk. Spytkowi damy także Królestwo Fryzji, ponieważ jest to tylko tytuł nominalny, no a Fryzja znajduje się pod jego władaniem. Niestety nasz król zachorował. Przeniesiemy także więzi wasalne, no i Spytkowi pod opiekę damy Eustachego, czyli wielkiego wodza z Osnabrücka. Ach, no i cóż, niestety jedna z naszych mniejszych armii została przechwycona, a ponadto nasz król przestał chorować. Ach, no i cóż, niestety Lechici zostali pokonani pod Obluczycą. No ale to jeszcze oczywiście nie jest koniec tej wojny, ponieważ nie wypowiedzieliśmy ostatniego słowa.
W Lechii wprowadzimy niski autorytet koronny, ponieważ w tej chwili znajduje się na najniższym poziomie. Ach, no i niestety, nasz król po raz kolejny zachorował. No i niestety nasz marszałek okaleczył się podczas polepszenia technologii militarnej w Krakowie. Świetnie, ograniczony autorytet koronny został przyjęty. No i cóż, mamy tutaj dobre informacje, ponieważ w okolicach Transylwanii właśnie widzimy zmierzające w kierunku Greków armie peruńskie. Cała nasza armia jest zebrana w Birladzie, pod Husi, tym samym miejscu, w którym kilkanaście lat temu Bizantyjczycy ponieśli sromotną porażkę. Pobożny i ambitny Siemowit, który zapewne chciałby wykończyć prawosławnych, nie da im za wygraną i ruszy za nimi w pościg. No i proszę, w tej chwili nasza potężna, 40-tysięczna peruńsko-lechicka armia zmierza do Oliwy. No i super, Lechici ponieśli tutaj przepiękne i chwalebne zwycięstwo. Tak więc cóż, gonimy armię grecką do Perezeszczenia. Drugą część natomiast wyślemy ponownie do Konstantynopola na oblężenie. Ach, no i cóż, niestety nasz marszałek, zarządca majątku, a także kapłan zmarli, tak więc wybierzemy nowych. Super, nasz król ponownie wyzdrowiał. Niedobitki armii greckiej zniszczyliśmy pod Perezeszczeniem. No i w tej chwili nasze armie zmierzają ku Konstantynopolowi. No i dość dawno nic nie budowaliśmy. Ponadto Siemowit, będąc królem niemieckim, zgromadził dość duży majątek, dlatego pasowałoby rozwinąć gospodarkę. No i tak, w Dolnym Śląsku wybudujemy miasto. Miasto także wybudujemy w Górnym Śląsku, w Opolu, w Sączu. No i niestety na kolejne sandomierskie miasto nas nie stać. Niszczymy kolejne chorągwie bizantyjskie w okolicach Tracji. Siemowit II Mądry, jako że jest człowiekiem pobożnym, nie będzie czekał z oblężeniem, tylko zaszturmuje miasto, aby jak najszybciej dostać się do Hagii Sofii i ją zniszczyć. Super, Konstantynopol upadł. Podzielimy naszą armię i wyślemy ją na południe, aby tam zniszczyli armię bizantyjską. Ponadto wykradliśmy technologię od Greków.
O, no i proszę. Najwyraźniej podczas zdobycia Konstantynopola w nasze ręce wpadła matka cesarza greckiego. Cóż, jest to żona poprzedniego cesarza, Sebastianosa, i matka obecnego, a więc Damianosa. No i cóż, myślę, że Siemowit dokona bardzo drastycznej i okrutnej rzeczy, jaką będzie ścięcie matki obecnego cesarza greckiego. Nasz król dokona tego z dwóch powodów. Po pierwsze, jest człowiekiem pobożnym, a cesarzowa jest wyznawczynią religii prawosławnej, a po drugie, będzie to odpowiedź za przerwanie najświętszej pielgrzymki jego ojca. Niestety, na ziemiach niemieckich wybuchł nam bunt. Nasz zarządca majątku ma kilka interesujących propozycji na rozwój naszej gospodarki, no i zaakceptujemy tę ideę. Zdobyliśmy Galatę, no i Hagię Sofię, jedno ze świętych miejsc prawosławia, bierzemy szturmem. Lechici rabują i niszczą wszystko, co się da. No i tym samym cesarz bizantyjski jest skłonny, aby się poddać. No i tym samym siódma święta wojna o Mołdawię dobiega końca. Nasze dumne oddziały powracają do kraju. W Sandomierzu wybudujemy miasto. Znakomicie, przez te wszystkie rozbudowy gospodarka naszego państwa rozwija się bardzo prężnie. Cóż, nasz król jest niezwykle chorowity, ponieważ zachorował po raz kolejny. Myślę, że zreorganizujemy naszą drużynę cesarską. Drużyna ta będzie się składała z 200 niezwykle mocnych i opancerzonych ciężkich kawalerzystów, a także z 800 lekkich. Nasz król wyzdrowiał. Wybierzemy opiekuna dla naszego syna, no i Siemowit sam zajmie się wychowaniem swojego syna. Odwołamy naszą starą drużynę, która była stworzona jeszcze za czasów królestwa i zrekrutujemy kolejny taki sam oddział 50 ciężkich kawalerzystów i 200 lekkich. Nasza matka wzywa nas do wojny o Westlandet, no i zgodzimy się. No i z południa mamy bardzo interesujące wieści, ponieważ w tej chwili wielki mistrz wojowników Peruna, Karol Chościszko, który nie zapominajmy pomógł nam w wojnie z Bizancjum, byłby w stanie i chciałby złożyć nam hołd lenny. No i cóż, jest to bardzo ciekawa sprawa, no ale myślę, że Siemowit jeszcze nie ufa im do takiego stopnia, aby chcieć ich w naszym państwie. No ponieważ mogliby nas ponownie oszukać, tym razem z gorszymi skutkami. No i najwyraźniej małoletni król Rusi Czernichowskiej podbił Wiaźmie. Nasz chorwacki sojusznik w tej chwili zmaga się z buntem, no i oczywiście pomożemy mu. Nasze nowo powstałe miasta przekażemy pod opiekę kasztelanów.
Siemowit, mój syn, okazuje skromność i nigdy się nie przechwala. Nasz pobożny i dumny król stwierdzi, że Jaryło daje nam cnoty, które posiada Siemowit. Niestety nasz kanclerz nie zbyt dobrze sobie radzi z powierzonym mu zadaniem. Tak więc mianujemy nowego, no i niech to będzie Dobromir, doża Republiki Mołdawskiej. Damy mu to samo zadanie. Powstało nowe miasto w prowincji sandomierskiej, no i tutaj także wyznaczymy kasztelana. Gospodarcza sytuacja Polski jeszcze nigdy nie była lepsza niż obecna. Gdy przyjmujemy gości, syn Siemowit zawsze jest pierwszą osobą, która ich wita, zasypując przy tym gradem pytań. Nasz towarzyski król stwierdzi oczywiście, że to dziecko ma potencjał. No i cóż, naszej matce nie udało się wygrać z królem norweskim. No i niestety, w tej chwili w Lechii mamy dość spore frakcje, miejmy jednak nadzieję, że nie wybuchną. Super, królowi chorwackiemu udało się pokonać tą rewoltę. Fenomenalnie, nasz mistrz szpiegów wykrada kolejne technologie z Konstantynopola. No i myślę, że rozwiniemy naszą lekką piechotę, ponieważ jej mamy bardzo dużo w naszej armii. We wszystkich naszych królestwach podniesiemy autorytet korony o jeden stopień wyżej. Ponadto w Imperium Lechii zwiększymy centralizację. Świetnie, w Polsce to prawo zostało uchwalone, a w Krakowie wybudujemy miasto zamkowe. Obawiam się, że syn Siemowit wykazuje zbyt dużo cynizmu jak na swój wiek. No i tutaj nasz pobożny, a także ambitny król stwierdzi, że parę pasów to wyleczy. No ponieważ nie może być tak, że nasz przyszły cesarz będzie cyniczny. W Tarnowie wybudujemy duży kościół, a w Kielcach wybudujemy plac treningowy. W Chrzanowie wykopiemy fosę kościelną. Ach, no i niestety, Siemowit II Mądry po niezwykle krótkich rządach umiera w niewyjaśnionych okolicznościach. No tak więc na tron cesarski zasiada cesarz Siemowit III, który jest niestety niezwykle młody. Okej, przyjrzyjmy się naszemu 9-letniemu cesarzowi. No i jest on towarzyski, a także pokorny. Ach, no i cóż, niestety niezwykłą słabość korony wykorzystał tutaj wódz Szczęsny z Dolnego Dniepru razem z niestety królem niemieckim. Ach, no i co gorsza, pragną oni niepodległości. No tak więc regenci Siemowita stwierdzą, dla dobra państwa, że nie dadzą się zastraszyć i będą walczyć do ostatniej kropli krwi. No i niestety, w tej chwili jedne z naszych najbogatszych ziem są oderwane od naszego państwa i będą zasilały szeregi wrogów. Okej, tak więc powołujemy naszą armię i zbieramy ją w naszej stolicy.
Ach, niestety. Nasza sytuacja w tej chwili robi się dramatyczna, ponieważ naszą słabość pragnie wykorzystać król ruski, no i chce on zagarnąć Przemyśl. Ach, jest to posunięcie godne potępienia, no jeśli uda nam się z tego wybrnąć, na pewno nie zapomnimy o słodkiej zemście. No i krótko mówiąc, nasza sytuacja jest w tej chwili fatalna. No ale to, czy uda nam się pokonać króla niemieckiego, a także króla ruskiego, zobaczymy dopiero w kolejnym odcinku, ponieważ ten jest wystarczająco długi. Tak więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.